Cześć, Marcin.
Cześć, Krzysztof.
Cześć. Spotkaliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać o bardzo ciekawym temacie dotyczącym specyficznej technologii używanej przez bardzo wielu klientów w Polsce. Ale zanim przejdziemy do tematu, to chyba dobrze byłoby się przedstawić osobom, które nas dzisiaj słuchają. Ja nazywam się Krzysztof Chyliński i pracuję w firmie Finture jako osoba odpowiedzialna za usługi doradcze. Jakbyś ty mógł powiedzieć kilka słów o sobie?
Ja odpowiadam za rozwój produktu i jestem product ownerem naszej flagowej platformy Flowee oraz silnika BPMN, o którym dzisiaj będziemy trochę rozmawiać, czyli Flowee BPMS.
Żeby jeszcze dodać kontekst naszego spotkania, firma Finture to jest dostawca rozwiązań informatycznych, który pracuje w Polsce dla dużych instytucji, wielu branż. Mocno skupia się na dostarczaniu rozwiązań informatycznych dla sektora instytucji finansowych. I to, o czym dzisiaj porozmawiamy, to technologia, która jest technologią powszechnie używaną u klientów, którzy rozwijają środowiska procesowe. Mówimy w szczególności o rozwiązaniu firmy Camunda. To, co zaskoczyło rynek jakiś czas temu, to informacja, że w połowie października tego roku wyłączany jest support dla rozwiązania Camunda w wersji siódmej Community Edition, rozwiązania open source'owego, które do tej pory nie nakładało na klientów żadnych obowiązków ponoszenia kosztów licencyjnych. Brak tego supportu to jest na pewno duża komplikacja dla klientów. Czy mógłbyś coś powiedzieć, jak to przekłada się na ich działalność biznesową w praktyce?
Camunda 7 wkrótce, bo już za 6 tygodni, jak sam wspomniałeś, przestanie otrzymywać poprawki i aktualizacje bezpieczeństwa, co wymusi na organizacjach decyzję albo o migracji do wersji Enterprise Camunda 7, albo do migracji do wersji Camunda 8, którą producent zaleca, ale również do wersji Enterprise, ponieważ zmienił się model licencyjny firmy Camunda. Obie te opcje wiążą się z wysokimi kosztami licencji i z dodatkowym wyzwaniem w przypadku wyboru Camunda 8 jest brak Zmiana architektoniczna i brak stuprocentowej kompatybilności pomiędzy Camunda 7 i Camunda 8, co będzie oznaczało konieczność uruchomienia projektów migracyjnych. Dla firm, które posiadają dużą liczbę procesów, będzie to niewątpliwie wyzwanie i tego czasu już po prostu nie ma.
Tak, warto chyba dopowiedzieć, bo z tego, co ja wiem, Camunda jest używana w wielu rozwiązaniach stricte informatycznych u klientów. Może być chociażby używana w wersji embedded albo jako w ogóle wyseparowane kompleksowe środowisko wspierające określone procesy biznesowe u klientów, na przykład jednostki operacyjne, ale również jest elementem wkomponowanym do systemów wnioskowych, gdzie de facto jest wyeksponowana na zewnątrz. To, że klienci będą pozbawieni supportu producenta i przestaną otrzymywać tak naprawdę krytyczne poprawki dla zidentyfikowanych luk, to na pewno jest duże zagrożenie dla ich działalności. I pytanie jest takie, czy istnieje jakaś opcja wyjścia z tego problemu, czyli opcja nie zmuszająca klientów do ponoszenia z jednej strony nowych, dużych nakładów licencyjnych na pozostanie w wersji Enterprise Camundy, no i również nie ponoszenia dużych kosztów projektowych i organizacyjnych związanych tak naprawdę z przejściem na nową technologię, bo wersja ósma to jednak nowa technologia w obrębie silnika procesów. Czy jest jakiś scenariusz pośredni i czy jest jakieś koło ratunkowe?
Jak najbardziej jest. Wyraźnie z naszych poprzednich wypowiedzi widać, że migracja w kierunku Camundy 8 nie jest opcją na szybko, jest opcją długoterminową, więc należy pozostać z wersją 7, ale skoro wersja 7 występuje w przypadku firmy Camunda tylko już w wersji Enterprise, w modelu Long Term Support, to firma Finture postanowiła udostępnić własny silnik procesów oparty o Camundę 7 Community Edition, nazywając go Flowee BPMS. My takie rozwiązanie już przygotowaliśmy, ono zostało już przez nas upublicznione i naszym zdaniem to jest właśnie alternatywa dla drogich licencji Camunda, które my już nasz silnik nawet używamy produkcyjnie w naszym flagowym produkcie Flowee.
Padło z Twoich ust, padła nazwa własna produktu Flowee BPMS. Rozumiem, że to jest to koło ratunkowe, to jest ta opcja, która tak naprawdę może skutecznie pomóc klientom, którzy chcieliby pozostać jednak na wersji bezpłatnej Community Edition Camundy wersji siódmej. Czy mógłbyś coś więcej powiedzieć, jakby dostarczyć naszym odbiorcom trochę więcej szczegółów, czym Flowee BPMS jest?
Oczywiście. Flowee BPMS, tak jak już wspomniałem, to otwartoźródłowy fork obecnego kodu Camunda, który w chwili obecnej odpowiada za wersję 7.23. My, wiedząc o tym, że Camunda wprowadza zmianę w polityce licencyjnej, już w zeszłym roku podjęliśmy decyzję o budowie rozwiązania opartego właśnie o Camundę i w lipcu tego roku, czyli całkiem niedawno, wypuściliśmy pierwszą wersję, wersję 0.7, taką numerację przyjęła Flowee BPMS, która jest już dostępna do pobrania. Kody źródłowe już można pobrać również pliki binarne i już używać w produktu Flowee BPMS, który odpowiada funkcjonalnie Camundzie w wersji 7.23. Planujemy w październiku, w połowie października, kiedy Camunda wyda ostatnią wersję swojego produktu w wersji Community, czyli 7.24, wykonać merge kodu Camundy do Flowee BPMS i od połowy października rozwijać już Flowee BPMS niezależnie od firmy Camunda. No, planujemy również zbudować całą społeczność programistów wokół naszego produktu, tak żeby rozwijać produkt, a nie tylko dostarczać na rynek poprawki bezpieczeństwa. Chcemy, żeby ten produkt żył i żeby był prawdziwą alternatywą dla Camundy. Tak, żeby można było unikać migracji do wersji 8 na przykład.
Z tego, co wiem, to jakby firma Finture ma wielu klientów, którzy używają rozwiązania technologii Camunda, więc ta społeczność na pewno zbuduje się całkiem pokaźna. Natomiast ja chciałbym trochę zreasumować to, żebym dla siebie i dla odbiorców jakby miał pewność, że dobrze zrozumiałem to, co przekazałeś. To, co powiedziałeś, oznacza, że Flowee BPMS to jest ta opcja ratunkowa dla klientów, którzy chcą pozostać przy obecnej wersji Camundy, ale to oznacza również, że firma Finture de facto zdecydowała się przejąć na siebie odpowiedzialność dalszego cyklicznego dostarczania poprawek dla zidentyfikowanych luk bezpieczeństwa, które będą zgłaszane przez tę społeczność klientów używanek, którzy zdecydują się używać Flowee BPMS, tak aby po prostu zabezpieczyć bezpieczne prowadzenie działalności operacyjnej w kolejnych latach. Czyli rozumiem, że Flowee BPMS tak naprawdę to jest rozwiązanie, na którym społeczność może jakby bezpiecznie dalej prowadzić swoją działalność. Rozumiem, że taki jest właśnie zamysł firmy Finture.
Tak, potwierdzam.
Jak rozumiem, jakby Flowee BPMS to rozwiązanie, które będzie bezpłatne, czyli występuje zapewne w wersji bezpłatnej dla klientów, no bo taka jest idea rozwiązania open source'owego, aby te łatki bezpieczeństwa były po prostu dostępne publicznie i żeby można było bezpiecznie je pobierać i mieć pewność, że one są dystrybuowane w określonych cyklach. Czy mógłbyś, Marcin, coś więcej na ten temat powiedzieć? Bo myślę, że ten wątek na pewno interesuje klientów. Jak to jest zaplanowane w dalszym horyzoncie czasowym?
Oczywiście, jeżeli chodzi o same wydania Flowee BPMS, to nie planujemy rewolucji wobec tego, co nasi klienci mają już obecnie. To znaczy, jeżeli firma Camunda, produkt, jakim jest Camunda 7 Community Edition, wydawała dwa razy w roku kolejne poprawki, mniej więcej co 6 miesięcy, my ten model chcemy utrzymać i w rozwiązaniu Community, Flowee BPMS Community, deklarujemy, że dwa razy w roku będziemy upubliczniać kod ze wszystkimi poprawkami, które w międzyczasie firma Finture wytworzy. Natomiast dla naszych klientów, którzy potrzebują większego wsparcia i szybszych modyfikacji, szybszej wprowadzania poprawek, czy to luk, czy poprawek, czy luk bezpieczeństwa, mamy bardziej złożony model, powiedzmy Enterprise, w którym to deklarujemy wydawanie poprawek 4 razy w roku oraz dostęp do wszystkich patchy, które wytworzymy w tak zwanym międzyczasie dla naszych klientów. To znaczy klient, który będzie wykupił u nas usługę wsparcia w modelu Enterprise, będzie na bieżąco mógł pobierać, po pierwsze będzie informowany o wszystkich nowych wydaniach, które mamy i wszystkich patchach, które przygotowaliśmy, oraz będzie na bieżąco w stanie aktualizować wersję Flowee BPMS, którą na bieżąco użytkuje.
Okej, to jest dobra wiadomość, bo to znaczy, że dalej jakby klient może świadomie wybierać spośród dwóch opcji to, co jest dla niego, dla jego działalności bieżącej ważniejsze, tak? Zakładam, że są branże, które nie są tak mocno uregulowane i nie podlegają takiemu ścisłemu nadzorowi, czyli takie branże jak retail, e-commerce, gdzie być może Camunda występuje po stronie środowisk backendowych i nie ma tam takiej konieczności de facto zapewniania takiego bardzo szybkiego dostarczenia poprawek dla istniejących luk. No ale pamiętajmy o tym, że jest też środowisko instytucji finansowych w Polsce, które jest bardzo mocno regulowane i podlega cyklicznym audytom ze strony regulatorów, takich na przykład jak Komisja Nadzoru Finansowego. I zapewne dla tych klientów dużo częstsze dostarczanie tych dystrybucji poprawek, no to jest klucz po prostu do utrzymania bezpieczeństwa swoich systemów informatycznych i zabezpieczenia tak naprawdę swojej działalności. Natomiast ja bym chciał jeszcze zgłębić temat, bo mówimy tutaj o wersjach. Padło stwierdzenie, że w październiku pojawi się na rynku wersja 7.24, czyli ta ostatnia dystrybucja wersji bezpłatnej Community Edition Camundy. Ja zakładam, że Flowee BPMS tak naprawdę no, powinno się znaleźć u klientów w zasadzie wszędzie tam, gdzie Camunda w tej właśnie wersji się pojawi. Ale jak dobrze wiemy, technologie nie zawsze są podbijane do wyższych wersji i funkcjonują w środowiskach informatycznych wersje starsze Camundy. I pytanie jest takie, jeśli klient posiada starsze wersje, 7, 13, tak, strzelam, no to de facto jest trochę dalej od najnowszych wersji, tak, które są dystrybuowane. Pytanie jest, jeśli chciałby zapewnić bezpieczeństwo dla swojego środowiska informatycznego, to czy są takie scenariusze dla niego gotowe, żeby sobie poradził tak naprawdę z migracją i z zabezpieczeniem swoich rozwiązań biznesowych, żeby one były aktualne? Jak do tego podchodzić?
Przygotowaliśmy dwa takie scenariusze dla naszych klientów. Jeden, który bezpośrednio odpowiada na poruszony przez Ciebie wątek, to znaczy migracji, inaczej nie migracji, a upgrade'u z starszej Camundy do wersji najnowszej. W chwili obecnej jest to 7.23. To jest taki pierwszy scenariusz, który wydaje się niezbędny do tego, żeby potem gładko przejść z najnowszej wersji Camunda do Flowee BPMS, bo to wydaje się być absolutnie naturalny i prosty proces. To przynajmniej my deklarujemy, że ten proces będzie bardzo prosty i o tym za chwilę. Natomiast rzeczywiście jest tak, że istnieją potencjalnie różne możliwe przyczyny, dlaczego ktoś korzysta ze starszej wersji rozwiązania, jakim jest Camunda, a nie z jego najnowszej wersji. Być może używa jakichś zewnętrznych pluginów, które przestały być rozwijane i są kompatybilne tylko ze starszą wersją. No, my tutaj Proponujemy kilkostopniowy proces takiego wsparcia naszych ekspertów, którzy potrafią przeprowadzić takie konsultacje, nazwałbym to audytem, od strony architektonicznej, to znaczy jakie komponenty są używane, dlaczego jest jakaś określona wersja. Takie krótkie warsztaty jesteśmy w stanie z klientem przeprowadzić, tak, po to, żeby opracować możliwą ścieżkę tego upgrade'u i wskazać te elementy, które wymagają jakiejś modyfikacji. I teraz oczywiście my mówimy klientom: drogi kliencie, jeżeli to jest twój system, to jesteś w stanie, oczywiście my ci pokażemy, co ty jesteś w stanie sam ten system sobie zupgrade'ować, my tylko ci powiemy co i ewentualnie jak, ale oczywiście również taką usługę również naszym klientom świadczymy, jesteśmy w stanie taki kod przejąć i go odpowiednio zaktualizować tak, żeby finalnie można było powiedzieć, że mamy wersję 7.23 w chwili obecnej działającą na środowisku produkcyjnym u naszego klienta. To jest ten scenariusz numer 1. A scenariusz numer 2 to już jest scenariusz migracyjny.
Ja zakładam, że ten scenariusz jest prostszy, bo widzę na ekranie, że jest też ścieżka scenariusza 2. To jest ten wariant, kiedy klient jednak zadbał wcześniej o podbijanie i aktualizowanie swojego środowiska do najnowszej dostępnej wersji. Ja zakładam, że w takim scenariuszu ten proces przejścia na Flowee BPMS jest prostszy.
Oczywiście, że tak. Oczywiście każda zmiana w projekcie informatycznym wymaga czy to wsparcia DevOpsa, czy to wsparcia programisty, ponieważ my tutaj mówimy o wymianie artefaktów w projekcie z artefaktu, jakim jest Camunda, na Flowee BPMS, więc jakaś niewielka czynność techniczna do wykonania jest, ale ten proces powinien być bardzo gładki i tutaj również nie spodziewamy, po pierwsze świadczymy naszym klientom taką usługę takiego wsparcia przy tej migracji do Flowee BPMS, ale nie spodziewamy się żadnych większych problemów. Przygotowaliśmy odpowiednią dokumentację, która jest dostępna online i nasi klienci mogą spróbować taką migrację wykonać samemu już teraz albo wesprzeć się naszymi specjalistami.
No, to są dobre wiadomości, bo tak naprawdę klienci, którzy otrzymają gotowy scenariusz postępowania dla każdego z przypadków, to jakby nie muszą wymyślać tego koła na nowo, tylko de facto mogą zaplanować sobie, kiedy de facto taka migracja albo takie wsparcie projektowe może nastąpić. Tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, systemy mocno się od siebie różnią i niektóre są naprawdę poważnymi systemami procesowymi wykorzystywanymi przez bardzo wielu użytkowników w takich newralgicznych, krytycznych obszarach biznesowych, więc posiadanie takiego planu migracyjnego to jest po prostu must have dla poważnej organizacji.
My mówimy o Flowee BPMS. To de facto jest jeden komponent, bo to jest silnik procesów oparty o technologię Camunda. Natomiast ja przypuszczam, że Flowee BPMS no, sięga de facto w nazewnictwie do czegoś, o czym już była mowa publicznie, czyli o platformie Flowee. Nie tak dawno czytaliśmy, że Flowee zostało wdrożone chociażby w Velobanku jako platforma procesowa dla krytycznych obszarów biznesowych. Czy mógłbyś, Marcin, coś chociaż pokrótce powiedzieć, czym Flowee jest i tak naprawdę kto mógłby z Flowee skorzystać?
Flowee w kilku słowach. Flowee to platforma klasy low-code, która służy do automatyzacji procesów biznesowych i zarządzania przepływem zadań. Umożliwia modelowanie, monitorowanie, optymalizację procesów w przeróżnych organizacjach. Posiada zestaw gotowych komponentów, które bardzo ułatwiają nadzorowanie i pracę z procesami. Takie komponenty to portal, pulpit pracownika, modeler procesów, kokpit czy moduł raportowy. W skrócie, Flowee to narzędzie, które pozwala naszym klientom automatyzować i kontrolować dowolne procesy biznesowe szybciej, prościej, efektywniej.
Czyli tak naprawdę oferta firmy Finture to nie tylko i wyłącznie samo rozwiązanie punktowego problemu, jakim jest Camunda 7 silnik procesu, ale potencjalnie jakby możliwość wkomponowania Flowee BPMS w zasadzie we flagowy produkt, czyli we Flowee, kompleksową platformę procesową, która również może znaleźć swoje miejsce w środowisku klienta bardzo łatwo.
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Jeszcze tylko może powiem o Flowee, bo to jest bardzo, bardzo ciekawy use case, o którym warto mówić. Otóż Flowee, oprócz tego, że jest samą platformą procesową, co brzmi bardzo technicznie i wiele nie mówi, ale dzięki tym swoim komponentom, które przed chwilą wymieniałem, takim jak portal, umożliwia wymianę informacji pomiędzy organizacją a jej klientem bądź potencjalnym klientem. I tutaj Flow BPMS razem z całym rozwiązaniem, jakie jest Flowee, jest czymś bardzo potężnym, co bardzo pozwoli pchnąć każdą organizację do przodu w kontekście relacji ze swoimi klientami.
Zdecydowanie tak. To dziękuję Ci za tę dygresję, no bo wydaje mi się, że to też mogło ciekawić naszych słuchaczy. Ja myślę, że warto poruszyć jeszcze jeden istotny temat. Jeśli już mówimy o lukach bezpieczeństwa, czyli de facto o czymś, co jest bardzo istotną rzeczą w takim ważeniu ryzyka operacyjnego w ogóle dla działalności naszych klientów, no to chyba trzeba zapytać, jeśli ktoś zdecyduje się jednak nie aktualizować obecnej technologii Camunda, czyli pozostanie de facto z wersją 7.24, której już nigdy nie otrzyma ze strony producenta, czyli ze strony Camunda, żadnego nowego release'u, czyli wszystko to, co społeczność zdiagnozuje, że pojawiają się nowe luki bezpieczeństwa, które jednak są krytyczne, uzyskują wysoki rating CVSS, no to oznacza, że jeśli ja nie zadbam o aktualizację, de facto na przykład nie wejdę w opcję wdrożenia u siebie silnika Flowee BPMS, to co mi grozi, jeśli ja powiem sobie, mnie to nie obchodzi, nie będę tego robił, będę sobie żył kolejne lata z takim już de facto stopniowo deaktualizowanym rozwiązaniem technologicznym?
Zapewne dużo zależy od rodzajów danych, jakie są przetwarzane w danym systemie, ale to jest bardzo proste. Powiedziałeś o ryzyku operacyjnym. Ryzyko operacyjne wiąże się z potencjalnym wyciekiem danych, które w danym systemie są przetwarzane, a to wiąże się już z reperkusjami prawnymi, ponieważ mamy ustawę o ochronie danych osobowych, mamy regulację DORA. To są takie regulacje, które wiążą się w przypadku wycieku danych albo wynikających z braku aktualizacji systemów informatycznych, wiążą się z potężnymi karami. Zatem każda organizacja powinna sobie zważyć, czy może sobie pozwolić na takie ryzyko, bo ryzyko operacyjne wiąże się na końcu z ryzykiem finansowym i oczywiście no nie tylko, ale niewątpliwie z karami, które potencjalnie mogą być na daną organizację nałożone.
Czyli konkluzja jest taka, że naprawdę mocno zachęcamy wszystkich, którzy korzystają z technologii, już nie tylko Camunda, ale w ogóle generalnie technologii, żeby dbali o to, żeby ona była, dana technologia jednak aktualizowana i żeby była supportowana przez właściwego dostawcę IT. W przypadku Flowee BPMS rozumiem, że firma Finture podejmuje wyzwanie i odpowiedzialność za to, żeby dbać dalej o bezpieczeństwo w wersji Camunda 7.
Ja myślę, że pojawi się dużo pytań ze strony naszych odbiorców, bo tak jak wspomnieliśmy na początku, jest bardzo duże community w Polsce firm, branży, w których technologia Camunda znalazła swoje miejsce i myślę, że znalazła to miejsce ze względów chociażby właśnie dużej dostępności kosztowej. Po prostu nie było takiego dużego progu kosztowego do tej pory, więc zapewne klienci będą szukać prostszych rozwiązań tego problemu, żeby pozostać z obecnym środowiskiem informatycznym u siebie. Ja myślę, że powoli chyba dobrnęliśmy do brzegu, czyli do końca naszego spotkania. Wątków jest jeszcze, myślę, że sporo do poruszenia. Myślę, że też mogą one wynikać z pytań, które się pojawią po prostu w komentarzach albo pytań, które być może spłyną na skrzynki mailowe do ciebie albo do mnie. My zachęcamy do takiej komunikacji, bo jednak technologia wspiera biznes, ale musimy pamiętać, że technologia to również ryzyka i trzeba te ryzyka mitygować. To dziękuję Ci bardzo, Marcin, za poświęcony czas. Wszystkich, którzy chcieliby zadawać pytania, to pokazujemy w tej chwili planszę z danymi kontaktowymi. Serdecznie zachęcamy. Ja myślę, że możemy spokojnie powiedzieć, że technologia Camunda, oferta Finture w zakresie technologii Camunda to jest w ogóle ciekawy wątek i no trochę nie zdradzając szczegółów, myślę, że w niedalekiej przyszłości jeszcze porozmawiamy na ten temat, bo chociażby wątek Flowee to jest wątek, który może zainteresować bardzo wiele firm. Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz, Marcin, za poświęcony czas, a Państwa zachęcamy do zadawania pytań i do bezpośredniego kontaktu.
Dziękuję Ci, Krzysztof, za bardzo ciekawą rozmowę i również zachęcam do kontaktu, czy to jeśli chodzi o Flowee, czy też jeśli chodzi o Flowee BPMS, czy w ogóle ofertę Finture.
No cóż, to chyba czas się pożegnać. Bardzo dziękuję i życzymy miłego dnia, miłego wieczoru i do usłyszenia.
Do usłyszenia.